Dzień Latawca i Pieczonego Ziemniaka zakończył sezon plenerowy w Gnieźnie. Wydarzenie było ostatnią w tym roku imprezą zorganizowaną przez Miejski Ośrodek Kultury w terenie we współpracy z Gnieźnieńskim Stowarzyszeniem Sportów Lotniczych.
Po raz 16. już tutaj z Miejskim Ośrodkiem Kultury w Gnieźnie organizujemy, współorganizujemy ten Dzień Latawca. Zawsze jest to ostatnia sobota września. Jak to się dzieje? No właśnie, wszystko co lata nieraz spada, to też prawda. Siła nośna na latawcu wytwarza się pod latawcem i nad latawcem. Nadciśnienie jest pod latawcem, podciśnienie jest nad latawcem ze względu na jego ukształtowaną konstrukcję. Jest to siła nośna, która wznosi. Ogon stabilizuje poziom lotu, jednocześnie odpowiedni kierunek na wiatr. Odpowiednie wyważenie, odpowiednie zaczepienie latawca pozwoli na to, żeby on był odpowiednio też wyważony. Sport dla dzieci, który ma integrować całe rodziny. Tatę, mamę, dziecko, dziadków, wnuczęta, co powoduje też, że spędzanie większej ilości czasu na świeżym powietrzu, no a dzisiaj nam pogoda już dopisuje i słonecznie, i wietrznie. Komisja konkursowa ocenia tylko latawce robione własnoręcznie przez rodziny. Oceniamy dwie klasy, latawce płaskie oraz latawce skrzynkowe, czyli ich wykonanie, ich dekoracje, czyli ozdoby, malunki oraz będzie też długość i wysokość lotu, czyli utrzymywanie się w powietrzu.
Dniem Latawca i Pieczonego Ziemniaka. Tak naprawdę zamykamy sezon letni, otwieramy sezon jesienny. Jest to nasza taka ostatnia impreza plenerowa w tym sezonie kulturalnym. Zapraszamy do udziału w niej całe rodziny, zapraszamy wszystkie sekcje Miejskiego Ośrodka Kultury zajmujące się przede wszystkim śpiewem. Właśnie w tle już pięknie śpiewają nasze iskry pod przewodnictwem pani Agnieszki Żółtowskiej. Oprócz tego prowadzone są aktualnie warsztaty stworzenia latawców oraz takich wesołych, ziemniaczanych stworków. Na odwiedzających czeka też stoisko gastronomiczne z zakręconą frytką, która przede wszystkim cieszy dzieci różnymi smakami i ciekawym kształtem. A także zaprosiliśmy w tym roku naszą klubokawiarnię Plotkę stacjonującą w Miejskim Ośrodku Kultury w tym samym budynku. Oni czekają na odwiedzających z pyrką, z gzikiem naszą tradycyjną, z domową zupą pomidorową oraz pyszną słodką szarlotką, która też na pewno z jesienią kojarzy się nam doskonale.
Każdy z latawców, które zgłoszono do konkursu, miał swoją historię, jeden nawet niezwykle spontaniczną.
Zjedliśmy ciepły rosół, wsiedliśmy w samochód, zaparkowaliśmy i jesteśmy tutaj.
Jak powstawał latawiec?
Latawiec powstawał przez 2 lata, został zniszczony, odbudowany, przeszedł tajfun, został znowu odbudowany. Jest tutaj dzisiaj taki trochę pokiereszowany, ale mam nadzieję, że będzie spełniał zadanie swoje.
Czyli poleci.
No, jeżeli tylko wiatr dopisze, to na pewno poleci w górę.
Z czego latawiec u Państwa został wykonany?
Został wykonany z patyków drewnianych, z elementów plastikowych, z odzysku, z kawałków materiału i starego sznurka. Taki trochę połatany, poklecony, ale działa.
Jaka to jest frajda puszczać z dzieciakami latawiec?
Dla mnie bardzo duża, dla dzieciaków jeszcze większa.
W konkursie wzięło udział tym razem 25 latawców.